Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dziś mamy wznowienie, premierkę zdrapki szybkie pięćdziesiąt. Myślę, że zdrapka jest Wam bardzo dobrze znana, no bo jest już to któraś z kolei edycja zdrapki szybkie pięćdziesiąt. No teraz taka fajna, błękitna, niebieska yy, wersja kolorystyczna. Fajnie się prezentuje. No zobaczymy, czy wygrane będą też się fajnie tutaj <laughs> prezentowały na dzisiejszej naszej premierce, wznowieniu. Kochani, na zdrapeczki przeznaczam trzydzieści złotych, mamy piętnaście zdrapek premierowych, no i zobaczymy, jak to wypadnie. Jeszcze takie szybkie omówienie, jak ktoś pierwszy raz ogląda tą zdrapeczkę, to maksymalnie możemy wygrać pięćdziesiąt tysięcy złotych, ale w bonusie znajdujemy tylko pięćdziesiątkę, no i ponad, o, tu niestety już mi się zacięło coś, ponad dwieście dwanaście tysięcy wygranych po pięćdziesiąt złotych możemy znaleźć. Taka szybka legenda. Mi maksymalnie w tej zdrapce w poprzedniej edycji udało się wydrapać stówkę, także to była już z trzeciego stopnia wygrana. Fajnie, dobra. Myślę, że będziemy sobie pomalutku zaczynali. Ja już sobie też te zdrapeczki, Wam powiem szczerze, poukładałem, bo pani Joleczka z kolektury powybierała mi od jeden do piętnastu. Także zobaczymy. Pani Jolu, zobaczymy, co tam pani mi wybrała. <laughs> Wiem, że pani Jola będzie oglądała, bo pani Jola jak zawsze mi wybiera zdrapki, to ogląda. Dobra, no to zaczynamy i lecimy. A bonusik zostawimy na koniec. No to tak, zdrapka numer piętnaście. I mamy tak dwa, pięćdziesiąt dwa, cztery, stuwa, pięćdziesiąt tysięcy, pięćset złotych, pięćdziesiąt złotych po raz drugi i stuwa po raz drugi, także tu nie ma nic. A w bonusie mamy dukaty, także nie ma. Idziemy zdrapka z numerem czternastym. Drapiemy i szukamy. Mamy pięćdziesiątkę, czwórkę, dwa złote, pięćdziesiąt tysięcy, stówkę, stówkę, pięćdziesiąt tysięcy po raz drugi, dwa złote po raz drugi i cztery złote, także tu nie widzę. A w bonusie mamy, mamy worek, także nie ma nic. Druga zdrapka, drugi pustak. Wbija kolejna zdrapeczka z numerem trzynastym. Mówię, no będziemy szli do dołu. Także zobaczymy, zobaczymy. Druga stuwa, pięćsetka, pięćdziesiątka druga, pięćsetka druga i, moi drodzy, i czwórka. Także tu nie widzę. Drapiemy jeszcze bonusik, a w bonusie mamy dukaty, także nie ma. Idziemy sobie dalej. Czekajcie, bo coś mi tu nie pasuje. Co chwila coś się tu ściemnia, zjaśnia. Wkurza mnie to. <laughs> Dobra, pięćset, stówka, dwa złote, dwa złote, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy. O, mamy wygraną, moi drodzy, jest dwa złote.
Także już raczej nic tu więcej nie trafimy, no bo nie można trafić z pięćdziesięciu dwóch złotych. Także proszę bardzo, mamy dwa złote. Pierwsza nasza wygrana w tej zdrapce. Zdrapka z numerem jedenastym. Tamta była z numerem dwunastym. pięćdziesiąt, sto złotych, pięćdziesiąt, o, pięćset, stówka po raz drugi, pięćdziesiąt tysięcy, cztery złote, cztery złote i, i pięćset. Moi drodzy, no blisko, ale daleko. Bonusik, a w bonusie mamy diament. Dobra, idziemy dalej. Kolejna zdrapka z numerem dziesiątym. Zostaje nam jeszcze dziesięć zdrapek. Czwórka, czwórka, pięćset, dwa złote, stówka, pięćset po raz drugi, pięćdziesiąt tysięcy, stówka po raz drugi i pięćdziesiątka, także nie ma, a w bonusie mamy sztabkę, także pusto. Idziemy dalej. Dalej mamy zdrapkę z numerem dziewiątym, no i drapiemy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy, stówka, pięćset, dwa złote, pięćdziesiąt tysięcy, stówka po raz drugi, pięćset złotych i moi drodzy i cztery, a w bonusie mamy diament, także pusto. Także widzicie, tyle zdrapek i na razie tylko jedna pełna. <laughs> Jedna z wygraną. Stuwa, pięćdziesiąt tysięcy, stuwa, pięćdziesiąt, pięćset, pięćset, pięćdziesiąt, pięćdziesiątka po raz drugi, cztery złote i cztery złote. Także nie widzę, żeby coś było. A w bonusie mamy sztabkę. No to dobra, to idziemy dalej. Zdrapka z numerem siódmym. Zobaczymy, czy będzie szczęśliwa siódemka. No i drapiemy. I mamy tak, stówkę, stówkę, pięćdziesiąt, cztery, dwa, cztery, dwa, <laughs> pięćdziesiątka po raz drugi i moi drodzy, no i niestety, ale pięćdziesiąt tysięcy, a w bonusie są dukaty, także no ta zdrapa okazuje się pusta. Tak jest, F K. Dobra. Zbliżamy się pomalutku do końca, jeszcze sześć zdrapek przed nami. Co tak się ściemnia? Mnie to wkurza normalnie. pięćdziesiąt, cztery, cztery, dwa, pięćset, pięćset, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy i stówka. Także tu nie widzę, żeby coś było. W bonusie worek, także pusto.
Idziemy dalej. cztery złote, pięćdziesiąt złotych, pięćset złotych, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt złotych po raz drugi, stówka, pięćdziesiąt tysięcy po raz drugi, pięćset po raz drugi i moi drodzy, no i cztery złote, a w bonusie mamy diamencik. No dobra. Jeszcze pięć zdrapek przed nami, jeszcze różne cuda mogą się zdarzyć, przepraszam, cztery zdrapki. I mamy tak, pięćset, cztery, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt po raz drugi, dwójka, pięćdziesiąt tysięcy, stówka, dwójka po raz drugi i pięćdziesiąt tysięcy też po raz drugi. Drapiemy jeszcze bonusik, a w bonusie mamy sztabkę. Także no niestety tu się nie udało. Idziemy dalej, zdrapka z numerem trzecim. Mamy tak, pięćset, stówkę, pięćdziesiąt tysięcy, cztery złote, cztery złote, pięćset po raz drugi, stówka po raz drugi, pięćdziesiąt i pięćdziesiąt. Także no nie ma. Pole bonusowe, dukaty. Idziemy zatem dalej. Czekajcie. O, może teraz mi nie będzie mrygało. Dobra, mamy dwa złote, cztery złote, pięćdziesiąt tysięcy, dwa złote, pięćset, cztery i dwa złote. Także mamy, moi drodzy, drugą wygraną. No to już na pewno nic nie będzie. O, proszę bardzo, także jest druga wygrana. <laughs> Zdrapka z numerem drugim. No i zdrapka z numerem pierwszy, z numerem pierwszym. Także zobaczymy, zobaczymy, czy będzie trzecia wygrana, czy tylko dwie. No, na razie kaszana. No ale wiecie, jak to jest z tymi zdrapkami. No to drapiemy jedyneczkę i mamy pod jedyneczką pięćdziesiąt. pięćdziesiąt, ale tysięcy. Stówę. dwa złote. cztery złote. cztery złote. Stówę. dwa złote i pięćdziesiąt tysięcy. Także nie widzę. A w polu bonusowym są dukaty. Także moi drodzy, no na piętnaście zdrapek, tylko dwie wygrane. Także no premiera mocno zaliczona, mocno zaliczona. Wygraliśmy zaledwie cztery złote na inwestowane trzydzieści. Także no słabiutko, słabiutko. No ale zobaczymy, może następnym razem będzie lepiej. Tymczasem ja się z wami żegnam. Jak ktoś nowy, zachęcam do subskrypcji kanału, by być ze mną na bieżąco. No i widzimy się na kolejnych zdrapkowych odcinkach. A, no i trzymam kciuki za dzisiejszych y, drapiących naszych. Mam nadzieję, że Ewelka mnie prześcignie w tej premierce, w tym wznowieniu i będzie miała nieco lepszy wynik. No i jak i reszta y, draperów na YouTubie. Także trzymajcie się, dzięki, że jesteście i do zobaczyska. Pa, pa.